Witamy ponownie z Tokio. Chciałem powiedzieć z Kyoto, ale z Tokio. Te nazwy są bardzo podobne. Pomimo, że to całkiem dwa różne miasta w różnych częściach wyspy, oddziela je kilkaset kilometrów. Witamy ponownie w Tokio. Zameldowaliśmy się w hotelu. To jest nasz ostatni człon pobytu w Japonii. Hotele wybieramy w Japonii na znanym portalu, ale zaskakują nas super czystością i równocześnie zaskakują nas kompaktowością. Są tak małe, że normalnie nie wiem, jak to tutaj pokazać. Pokój ma według informacji jedenaście metrów, co już jest dosyć małą powierzchnią. Jest tak kompaktowy jak prawie kapsuła. Jest jedno łóżko podwójne. Tu chciałem wam pokazać zaraz kawałek za winklem, że tak powiem, pokój, ale tu już nie ma pokoju, bo się kończy łóżko i tylko jest małe takie przejście tutaj. Ale wszystko jest, każdy ma swój wyłącznik, włącznik, lampeczkę. Każda przestrzeń jest zagospodarowana. Jak się weźmie szuflady, otworzy, to wszystkie są rzeczy poukładane. Kimono każdy ma, każdy ma suszareczkę, chusteczkę, pasek i różne inne rzeczy.
To jest do kimona, ale ekstra.
Także kimono można sobie zakładać. Zaraz będziemy tutaj demonstrować. Kapciuszki wszystkie poukładane od linijki, kapciuszki pod prysznic, kapciuszki do spania, koszyki, łyżki do butów. Po prostu yy, każda przestrzeń jest pięknie zagospodarowana. Yy, I japonka jest, yy, japonka jest też w komplecie. Do tego możecie sobie zażyczyć blondynkę lub czarną. To kwestia jest yy, gustów, upodobań. Ja mam całe życie jedną białą japonkę. Więc tak wygląda japonka, a później wieczorem będzie wyglądał Japończyk. Tak, właśnie. E, całość e, nam się podoba i, e, i będziemy tutaj mieszkać przez cztery dni.
Tak opisują ten czepek na głowę, że aż go muszę zobaczyć. Nie, no normalny czepek, o co im chodziło.
To wiesz, ile by nas to wszystko z tym samochodem, potem gdzie tam zaparkować, a to, a tamto. A tak dojedziemy i tam będziemy łazić.
Tam dojedziemy i tam będziemy łazić. Dzisiaj nam trochę plany zmieniła e, ogromna fala e, ludzi, turystów e, w Tokio. E, wybraliśmy się z hotelu do, e, na dworzec, aby pojechać sobie do wulkanu Fudżi i okazało się, że wszystko jest zajęte na najbliższe ogromne ilości dni. Busów. Busy są wszystkie zajęte, nie ma w ogóle miejsc. E, sprawdzaliśmy wypożyczalnię samochodów, nie było żadnego samochodu do wypożyczenia. Wszystkie zajęte, aż do odwołania do weekendu, do poniedziałku. I z hotelu, i z lotniska Haneda, i z lotniska Narita. Potem e, sprawdzaliśmy jeszcze różne opcje transportu takiego bezpośredniego. Zero, nul. Dlatego y, spróbowaliśmy obejść ten cały e, system transportu takiego turystycznego i e, kupiliśmy bilety e, na pociągi takie składane, lokalne, częściowo, dlatego że część z nich, tu mamy rezerwację, część z nich jest e, e, objęta miejscówkami, a część nie. Niestety są dwie przesiadki po drodze z naszego hotelu, dlatego jutro będziemy musieli poskładać całą tą podróż z wielu kawałków i będzie trwała dwie i pół godziny w jedną stronę podobno, aby dotrzeć w okolice wulkanu. A tam będziemy improwizować.
Tymczasem na złotym weekend, złotym tygodniu Golden Week w Japonii żeśmy po prostu polegli totalnie. <laughs> Znaczy nie, totalnie nie, ale jest, wszystko jest okej. A mogłoby być lepiej, ale no, jest okej. W każdym razie, jak jedziecie do Japonii, to może faktycznie warto trochę <laughs> bardziej planować niż nie planować. Ale dzięki temu mamy teraz wolny cały dzień. Chodźmy zwiedzać.
Przypomniało mi się, że przecież pieniądze w życiu są ważne. Dlatego tutaj leży na stole e, trzydzieści kilka tysięcy jenów. Trzy, e, jeden dolar to jest e, w obecnym momencie sto czterdzieści chyba osiem w kantorze tu, a na karcie Revoluta można nawet lepszy kurs uzyskać sto pięćdziesiąt pięć. Więc e, dziesięć tysięcy to jest jakieś sześćdziesiąt e, kilka dolarów i to jest spory nominał jak na Japonię, nie wiem czy nie największy. E, a tysiaczki są takie i one bardzo często używane są do wkładania do automatów, właśnie do płacenia w różnych miejscach.
Coś mi przyszło do głowy teraz, ostatnio właśnie, w kontekście tych dzikich tłumów, które spotykamy, że aglomeracja cała Tokio ma ponoć e, nieco ponad trzydzieści milionów ludzi. Wydaje mi się, że te nieco e, nie stanowi zbyt wielkiej różnicy już i te całe trzydzieści jest wystarczająco przytłaczające, żeby nie móc znaleźć po prostu sobie miejsca w każdym z tych e, skrawków uliczek. Więc my y, błądzimy i przeciskamy się między y, tymi ludźmi, bo cywilizacja jest naprawdę bardzo, bardzo rozbudowana. Kończymy na dzisiaj wałęsanie się po mieście. Kierujemy się na południe Tokio, z dzielnicy Asakusa do naszego hotelu. Mamy jakieś dwadzieścia minut dojścia, więc powinniśmy dać radę, pomimo tego, że zrobiliśmy już dzisiaj mnóstwo kilometrów. E, a jutro czeka nas bardzo intensywny dzień z powodu dzisiejszego właśnie e, problemu z transportem na najsłynniejszą górę Japonii. Ale to dopiero jutro. A dzisiaj e, czas na relaks i regenerację. Ewentualna kolacja jeszcze wieczorem, ale zobaczymy. Dzisiejszy dzień rozpoczęliśmy bardzo wcześnie. Śniadanie trwało króciutko, siódma piętnaście wyszliśmy z hotelu i e, zrealizowaliśmy założone wcześniej e, założenie, tak można powiedzieć. Założenie było takie, żeby dotrzeć lokalnymi liniami i kolejkami e, pod wulkan Fudżi, dlatego że nie było już dostępnych żadnych biletów, które można było bezpośrednio autobusem e, zakupić e, z Tokio. E, Dwie i pół godzinki dojechaliśmy w okolice e, góry, skąd rozpościera się przepiękny widok. A teraz idziemy jeszcze na pewną atrakcję, która uatrakcyjnić to powinna jeszcze bardziej, czyli na kolejkę taką linową, która będzie wiozła nas e, na górę pomiędzy różne e, wzniesienia z widokiem na Fudżi.
Na to tam, na Kawaguchiko Lakeside?
Eee, prawo raczej tam, bo miała skręcać. I trzeba kontrolować z nawigacją w kółko.
Do kolejki linowej odstaliśmy jakieś trzydzieści czterdzieści minut. W tym ja zrobiłem mały spacer po okolicy, żeby rozejrzeć się, co jest w niedalekiej odległości. I teraz czeka nas właśnie wjazd na górę. I trzymajcie kciuki za ładne widoki. Dzisiaj pogoda jest piękna, więc jest szansa, że będzie niezamglone e, niebo. Wulkan Fudżi jest jednak ogromną górą i góruje, wyrasta tutaj nad okolicznymi wzgórzami na niebotyczną wysokość. E, jeszcze jest cały ośnieżony i przypuszczam, że cały rok utrzymuje się tam, e, tam ta powłoka, e, pokrywa śnieżna, dlatego e, robi niesamowite wrażenie w dalszym, jakby w kontraście, w kontekście, w kontraście do błękitu dzisiejszego e, nieba.
Mówią, że jest to najwyższy czynny stratowulkan w Japonii, a zarazem też najwyższy szczyt Japonii.
Ile ma? trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt coś?
trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza.
Nie jakoś imponująco wysoko, jak w Andach czy gdzieś, ale wystaje, odstaje od okolicy bardzo mocno.
A do tego Fudżi uznawana jest za świętą górę, bo Japończycy wierzą, że tam mieszkają bogowie. Bo stożek, jak widzicie, jest bardzo symetryczny. Ale że co, że symetria to bóstwo?
O, robi wrażenie pewnie na wszystkich, którzy tu mieszkali czy przybywali.
Kiedyś to było łatwo utożsamiać wszystko z bogami.
Jest to najwyższy wulkan, ale w Japonii znajduje się dwieście wulkanów, z czego czynnych jest ponad sześćdziesiąt, czyli wcale nie tak mało.
Właśnie tutaj przebiega ten pierścień pacyficzny w rejonie tym, tak samo jak w Stanach, w Chile, w Andach, to tak samo tutaj wokół wysp japońskich, potem wyżej Kamczatki.
Mm.
Jest intensywnie sejsmiczny rejon.
A, właśnie. A jeszcze w dwa tysiące trzynastym Fudżi zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Jako góra.
Mm. Jako święte miejsce i miejsce takiej inspiracji artystycznego, mm, takiego, takiej weny, inspiracji ogólnie.
I bardzo słusznie. Jak się jest w Japonii, to należy spróbować lokalnych potraw, dlatego my postanowiliśmy yy, spróbować lokalnych potraw, ale nie japońskich, tylko indyjskich. Tak jakoś wyszło, bo bardzo nam się spodobały i yy, apetycznie wyglądają.
A teraz jesteśmy w tym słynnym miejscu, gdzie władze Japonii zdecydowały się zasłonić widok i właśnie, e, budują takie ekrany. Stoją tutaj takie pale, widać, budują ekrany po to, żeby ludziska nie przebiegały przez drogę, bowiem tutaj, jak widać, wszyscy widzą, jest najlepszy widok na Fudżi.
終点大月まで先の到着です。
Ten?
The next departure is the train.
Popołudnie ciągnie się już niemiłosiernie, bo Japonia słynie z super szybkich pociągów, a my żeśmy wlekli się jakimś ślimakiem takim. Co prawda ładnie pomalowany, ale tak się wlekł, że dwadzieścia dwa kilometry jechał pięćdziesiąt minut. To chyba przewyższa, yy, przeniższa wszystkie standardy, nawet te europejskie, polskie i jakiekolwiek inne. No ale dojechaliśmy takim całkiem, całkiem podmiejskim, podmiejskim, zamiejskim i teraz będziemy się przesiadali.
Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy w Japonii nie próbowali ramenu. Ale wszyscy niestety mówią, że rameny tutaj dla turystów są zrobione z proszku i że, i że ogólnie są komercyjno-turystyczne. W związku z tym my tutaj próbujemy jeszcze raz ramen, żeby wiedzieć dokładnie, czy to jest ramen, który jest zjadliwy i który możemy rekomendować. Możemy rekomendować?
Idziemy dopiero próbować.
Chyba nie będziemy się dzisiaj całować. Jeśli majowy weekend, to wiadomo, grillujemy.
Umiejętność smażenia mięsa nabywaliśmy już w różnych rejonach, ale w Japonii jest strasznie dziwnie, bo podają bardzo cienkie kawałki wyśmienitej wołowiny, jednak trzeba je bardzo dobrze pilnować, żeby nie spalić i nie uleciał, żeby smak z tych kawałeczków mięsa.
Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy w ostatni dzień, pełny nasz w Tokio, nie spędzili go z mięsem, czystym, żywym wagyu, taką wołowiną pyszną, japońską, słynną. Także jedliśmy i się hedonizowaliśmy. A teraz spokojnie po, po, podążamy uliczkami Asakusa, dzielnicy takiej w Tokio. I jesteśmy z każdej strony otoczeni hordami turystów, bo jak wszyscy wiecie, jest, pojechaliśmy do Japonii w złotym tygodniu, czyli kumulacji, kumulacji świąt. Chodźmy do turystów.
Z atrakcji japońskich okazało się, że jeszcze trafiliśmy do punktu mm, leczenia bólu, masażu e, japońskiego medycznego takiego.
Bólu.
I tutaj wypełniliśmy ankietę i jedna z nas, osoba, skorzysta, chorsza ta taka, co ma bardziej problemy z poruszaniem się.
Starsza, starsza i chorsza.
E, ja będę tylko biernym obserwatorem z daleka, nie będę wchodził, więc e, masaż e, japoński jest kolejnym punktem zaliczonym, że tak można powiedzieć, w Tokio. Czy się pani boi? Boi się strasznie, bo nie wie, na kogo trafi, czy jakiegoś silnego samurajo Japończyka, czy jakąś bardziej łagodną panią gejszę do masowania.
Samurajkę.
Zobaczymy. Cel ma być medyczny i leczniczy.
Spójrz tylko na charakterystyczny taki jakby marmurkowaty wizerunek, fakturę no, tej, tej wołowiny.
Fakturę.
Po prostu będzie znakomita. Szkoda, że nie mamy tu grilla, bo byśmy robili. I, i ja te uwielbiam. Te uwielbiam, te są pyszne, bardzo dobre, z salmonem, z łososiem w środku ryż, zawinięte w, w wodorosty. Brać ci tego?
Ten marchewkowy chyba.
Koszyk mogłam wziąć jednak. Lunatico, pięknie brzmi. I biały jest. O wow! Abruzzo.
Ja.
Przez większość czasu środki transportu opłacaliśmy dokładnie taką kartą w Japonii, można ją było doładowywać i teraz fajny system jest, że w automacie można ją zwrócić i wtedy kaucja, która jest wpłacana, pięćset jenów, niedużo, ale niby niedużo, ale zawsze to ponad trzy dolary, automat zwraca tą opłatę, więc można wycofać i odzyskać pieniążki. Ostatni dzień w Tokio właściwie spędzamy w takim cyklu transportowym, że tak powiem. Pogoda deszczowa, pociągami przemieściliśmy się na lotnisko w okolicach południa, a o czternastej czterdzieści mamy ponoć, jeżeli odleci zgodnie z planem, wylot powrotny do Stanów Zjednoczonych, do Los Angeles. Jeszcze mamy kilka spraw do załatwienia, właśnie oddaliśmy karty przedpłaconą na transport, a teraz szukamy jeszcze... E, czego my szukamy jeszcze?
Mailbox.
Czeko, tak, szukamy jeszcze poczty, aby oddać e, internet, który wypożyczaliśmy na okres tego pobytu e, naszego e, w Japonii.
Terminal. Bo jesteśmy zacofani i mamy telefony do dupy, które nie obsługują kart.
No nie do końca, ale dużo ludzi, to też poniekąd, ale dużo ludzi ma e, właśnie taki sposób, że wypożycza e, router tutaj w Japonii, e, sześćdziesiąt kilka dolarów na dwa tygodnie nam wyszło i mają wtedy do pięciu urządzeń mogą podłączać i trzy giga internetu, akurat my taką wielkość wzięliśmy na każdy dzień e, transferu. Do koperty, którą się dostało przy wypożyczeniu, ja tylko sprawdzam, czy mi tam coś nie jest tu niepotrzebne.
I nie zapomnieć karty, która nie jest z Japonii w ogóle, nie, nie wysłać im. A z Meksyku. E, także wkładamy urządzenie i wkładamy wszystkie kabelki, które dostarczono nam. Zamykamy zawartość, pamiętając, aby nie przekraczała trzech centymetrów. Wlot do skrzynki jest tylko trzy centymetry, więc trochę wkładamy w dół do skrzyny, do koporty. I teraz sprytnym ruchem trzeba to zakleić. Ech, nie wiem, jak to powiedzieć, że teleportowaliśmy się w czasie i przestrzeni. W czasie to nawet jakoś całkiem dziwnie, bo minęliśmy linię zmiany daty tym samolotem i jakbyśmy się cofnęli do poranka tego samego dnia, wyjeżdżaliśmy o czternastej czterdzieści, wlatywaliśmy z Tokio, a byliśmy tego samego dnia o ósmej trzydzieści w Los Angeles, więc jakoś tak to się zrobiło. I wypożyczyliśmy samochód, żeby dojechać do San Diego w kierunku naszego ukochanego Defenderka. Na razie stoimy w małym korku, żeby wyjechać z Evisa, z której to wypożyczalni koło lotniska wzięliśmy nasz pojazd. Ale trochę niżej.
Ale to na to chciałam.
O, dobrze. Już. Trzeba przyznać, że widok z góry na wulkan w Fidżi jest Fuji? Fuji.
Fidżi to taka wyspa.
Fidżi to taka wyspa. I już pomyłka. I nigdzie się tego nie pokaże.
Ale że co, że woda życia? Muszę poczytać.